W zmieniającym się świecie zmienia się także rola nauczyciela, że zmieniają się dzieci, zmienia się rzeczywistość, wobec tego stanie w miejscu jest czymś, co w naszym zawodzie i w edukacji w ogóle nie pomaga w rozwoju.
W momencie, kiedy weszło w życie nowe rozporządzenie dotyczące planu nadzoru pedagogicznego, jednym z obszarów jest ewaluacja. Ewaluacja była dla nas pojęciem na początku bardzo takim ogólnym. Musieliśmy robić badania, musieliśmy robić ewaluację, nie do końca zdawaliśmy sobie z tego sprawę, jak to zrobić tak, żeby to dobrze zafunkcjonowało.
Nic w szkole nie dzieje się bez wsparcia dyrektora. Zapraszamy dyrektorów na dwudniowe szkolenia dotyczące badań, dotyczące ewaluacji, w których dyrektorzy dowiadują się o tym, jak można prowadzić ewaluację w sposób, który będzie możliwy do zastosowania w ich szkole, w sposób, który da bardzo wymierne korzyści uczniom, nauczycielom, rodzicom i w sposób, który będzie angażował nauczycieli.
Szkolenia prowadzone są w ramach projektu systemowego Ministerstwa Edukacji Narodowej, który jest realizowany przez Ośrodek Rozwoju Edukacji, Uniwersytet Jagielloński i Erę Ewaluacji. Ich tematyka odpowiada treściom rozporządzenia o nadzorze pedagogicznym. Współtworzą całość ze szkoleniami dla wizytatorów do spraw ewaluacji oraz ze szkoleniami dla nauczycieli, którzy wspierają realizację ewaluacji wewnętrznej w szkołach, nauczycieli, badaczy. Udział w szkoleniach jest bezpłatny.
Szkolenie pozwoliło nam, dyrektorom, zgłębić wymagania, jakie wobec szkół stawia państwo, poznać techniki ewaluacji wewnętrznej, jaką szkoła przeprowadza, budować zespoły, a co najważniejsze, w jaki sposób wykorzystywać wyniki ewaluacji wewnętrznej, tudzież również zewnętrznej, do rozwoju placówki, do rozwoju szkoły.
To nie tylko dyrektor ma ewaluować i prowadzić ewaluację, ale również nauczyciel potrafi znaleźć te mocne i słabe strony właśnie w szkole.
W ramach tego projektu będą przeszkoleni wszyscy pracownicy kuratoriów oświaty, którzy mają prowadzić ewaluację zewnętrzną. Przeszkolimy 20 tysięcy dyrektorów oraz 3000 nauczycieli z 1500 szkół.
Dowiedzieliśmy się w ogóle tak naprawdę, co to znaczy ewaluacja, ponieważ do tej pory było to dla nas dosyć enigmatyczne słowo. Dowiedzieliśmy się, że tak naprawdę nie ma się czego bać, bo ewaluacja jest jakby wpisana w pracę nauczyciela i tak jakby oswoiliśmy się z tym tematem.
Przekonaliśmy się do ewaluacji. Stwierdziliśmy, że od tego tematu nie uciekniemy, że jest to bardzo ważny temat, bo w ten sposób analizujemy i swoją pracę, i pracę kolegów, koleżanek, no i całej szkoły po prostu. Poprzez ewaluację możemy się zmienić, zmienić na lepsze.
Mogłam zrozumieć, że to nie jest żadne polowanie na czarownicę, że ewaluacja ma służyć mojej pracy, polepszaniu tej pracy, żeby lepiej pracować, żeby być bardziej efektywną i nigdy nie powinnam traktować ewaluacji obojętnie, czy to będzie ewaluacja przeprowadzona przeze mnie, czy też ewaluacja zewnętrzna, że to jest jakaś nagonka na nauczyciela. Wszystko to ma służyć młodzieży, dzieciom, a oni są najważniejsi.
Poznałam bardzo wiele metod pracy z uczniem, szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy mamy tyle problemów z uczniami na godzinach wychowawczych, mogę wykorzystać te metody, żeby zdiagnozować te problemy, a następnie spróbować się z nimi zmierzyć, spróbować je rozwiązać.
Uczniowie naszej szkoły mieli za zadanie pokazać na zdjęciach, jakie miejsca są najfajniejsze w naszej szkole, co lubimy, czego nie i dlaczego.
W ciągu tej samej godziny, gdzie robione były zdjęcia, od razu zobaczyliśmy efekty pracy.
Fotoocena jest świetnym narzędziem, które pozwala nam zobaczyć oczami uczniów te rzeczy, które być może nie powiedzieliby nam wprost. A jest to metoda na tyle aktywna, na tyle wizualnie atrakcyjna, że chętnie tym narzędziem uczniowie się posługują.
Konkretnie nauczyłem się, jak praktycznie wykorzystywać ewaluację w pracy nauczyciela indywidualnie, w pracy grupy nauczycieli oraz w pracy całej szkoły.
Panie zaraziły Radę Pedagogiczną tym entuzjazmem, nauczyły również innego spojrzenia na ewaluację swojej własnej pracy.
Jak się do tego zabrać, że trzeba to zaprojektować, zaplanować, jakie metody, jakie narzędzia można stosować i wydaje mi się, przez to ta ewaluacja stała się bliższa i nie taka groźna, nie taka straszna.
Ewaluacja wcale nie jest trudna, że jest łatwa, ale jest przede wszystkim przydatna i ma służyć nam.
Ewaluacja nie musi się kojarzyć z czymś nieprzyjemnym, ogromnym, co przerasta nasze możliwości.
Otrzymaliśmy konkretne narzędzia, konkretne metody, które możemy teraz stosować i które stosujemy i one się sprawdzają.
Warto badać w każdej chwili, każde swoje działanie i wyciągać wnioski, weryfikować to, co się robi.
Bez pisania jakichś wielkich planów, bez pisania jakichś wielkich harmonogramów, na bieżąco tą pracę naszą możemy ewaluować.
Metody szybkie, łatwe, przyjemne zarówno dla nauczyciela, jak i dla uczniów, które można wykorzystać praktycznie na każdej lekcji.